Witam bardzo serdecznie. Każdy, kto pragnie odnaleźć skarb, musi wybrać odpowiednią drogę, która do niego prowadzi. Dzisiaj postaram się przedstawić jedną z tych dróg i pomoże mi w tym Aleksandra Mydlarz. Witam Cię bardzo serdecznie. Jedna z tych dróg jest określana nazwą Oaza Młodzieżowa. Droga Olu, na czym polega ta droga? A właściwie, co jest najcenniejszego w tej drodze oazowej, oazy młodzieżowej, co jest tym skarbem? Co mogłabyś o tym skarbie powiedzieć?
Skarbem w oazie młodzieżowej jest Bóg, ponieważ cała formacja, wszystkie spotkania, to co przeżywa uczestnik, prowadzą ku temu, żeby on pogłębił więź z Bogiem, stał się dojrzałym chrześcijaninem oraz znalazł swoje miejsce w Kościele.
Mhm. A w jaki sposób konkretyzuje się ta droga? Jak ona wygląda? Co jest w niej takiego wyjątkowego? Czym różni się od innych dróg? Jakie można napotkać radości i trudności na tej drodze, jaką jest właśnie droga oazy młodzieżowej?
Tych form, dzięki którym uczestnik zbliża się do Boga, jest bardzo wiele w oazie młodzieżowej. Jest czas na modlitwę, ale jest też czas na zabawę. Są adoracje, są konferencje, spotkania w grupach, które właśnie są bardziej poważne, ale jest też czas na ogniska, zabawy, czyli integrację. Uwieńczeniem całego roku formacyjnego jest wyjazd na rekolekcje. No i także wyjeżdżamy na oazy modlitwy, które są weekendowe, gdzie jest czas na pogodne wieczory, czyli zabawę, ale skupiamy się wtedy bardziej na modlitwie.
Mhm. Bardzo dziękujemy za te kilka słów, które powiedziała do nas Ola Mydrasz, prezentując drogę, jaką jest droga oazy młodzieżowej. Serdecznie zapraszamy zarówno w moim, jak i Oli imieniu do udziału w tej drodze. Dziękuję serdecznie.